30 czerwca podczas inauguracji X Międzynarodowego Forum Muzycznego w Bardzie uroczyście zostały wręczone tytuły honorowych obywateli tego miasta. W tym roku zostały one nadane ojcu doktorowi Mirosławowi Grakowiczowi, proboszczowi parafii Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny i zarazem kustoszowi Bazyliki Mniejszej w Bardzie oraz ministrowi Michałowi Dworczykowi. Wręczenie tytułów poprzedziła msza święta odprawiona przez biskupa Ignacego Deca.
To bardzo wzruszający moment, to oczywiście jest wielki honor i wielkie wyróżnienie, ale przede wszystkim traktuję ten tytuł jako zobowiązanie do dalszej pracy. Bardo jest miastem i miejscem niezwykłym. Są tu wspaniali ludzie, są tu wspaniali samorządowcy. I to, co myślę, że szczególnie dla mnie istotne jest i co zawsze przychodzi mi na myśl, kiedy myślę o Bardzie, to możliwość dialogu, możliwość rozmowy, możliwość współdziałania. Nie zawsze musimy się we wszystkim zgadzać, ale wspólnie możemy działać na rzecz lokalnej społeczności i to jest wielka wartość. To prawda, ostatnie lata są dobre dla samorządów Dolnego Śląska, dla Barda również. Udało się przeprowadzić szereg renowacji na Dolnym Śląsku. Mamy bardzo wiele zabytków, natomiast bardzo duża część tej substancji zabytkowej wymaga remontów dzięki programom, które zostały uruchomione w ostatnich latach przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Jest możliwe prowadzenie szeregu remontów, między innymi też chodzi o bazylikę, serce Barda, ale też bardzo dużo renowacji ulic, bardzo dużo działań na rzecz rozwoju lokalnej społeczności, między innymi Centrum Turystyki Rowerowej w Bardzie, czyli też takie, nazwijmy to, inwestycje prorozwojowe. To wszystko było możliwe oczywiście dzięki współpracy z samorządowcami i za to jeszcze raz chciałbym bardzo podziękować.
Na pewno jestem bardzo wzruszony i próbowałem się powstrzymać, ale w pewnym momencie pojawiły się łzy i musiałem bardzo walczyć ze sobą, żeby po prostu tych emocji tak publicznie nie okazywać. Rzeczywiście to wzruszenie potęguje jeszcze to, że ja po 15 latach pracy, bardzo pięknej, intensywnej, pięknej współpracy z panem burmistrzem i Radą Miasta i w ogóle mieszkańcami Barda, moimi współbraćmi w klasztorze, opuszczam Bardo i to jest jakby takie trochę zwieńczenie tego wszystkiego, co przez te 15 lat na forum i archidiecezji, naszej diecezji świdnickiej udało mi się zrobić, również propagując kult Matki Bożej Strażniczki Wiary Świętej, bo to jest moje szczególne i główne, myślę, zadanie po tych zadaniach wynikających z posługi kapłańskiej.
Tak, współpraca wzajemna, czyli dzisiaj ja mogę jako burmistrz skierować podziękowania za współpracę zarówno ojcu proboszczowi, jak i ministrowi Dworczykowi, bo każdy z nas gdzieś tam pewną cegiełkę włożył do tego, żeby to miasto cudów rzeczywiście dzisiaj świeciło. I chyba tam trochę nam się to po prostu udało. Może tak dwa zdania przypomnienia. To rzeczywiście przyszedł ojciec proboszcz i mówi, co robimy z tymi organami.
Wiesz, nie ma pieniędzy i tak dalej. Mówię, proszę ojca proboszcza. Wybudowałem szkołę i jeszcze nie tak dawno też nie miałem pieniędzy startując. A dzisiaj szkoła wybudowana i również specjalnie nie ma długu w tym zakresie. Stąd też podjęliśmy decyzję. Oczywiście pieniądze z Rady Miejskiej zostały skierowane tutaj dość znaczące na to, żeby również udział własny w tym projekcie był zrealizowany. Po 4 latach przepiękne dzieło. Jesteśmy dumni, że mamy u siebie w gminie, w mieście takie organy. Wielu sławnych już organistów miało tutaj przyjemność grać na tych organach. Przecudowne wspomnienia i wrażenia przez ten okres od 2013 roku.